Trzeba dotykać, przesuwać, układać, odejmować, przemieszczać narody z głodu do głodu. Okropnie już zbrzydło. Teraz w urzędach nie usłyszysz stuku maszyn, co piszą tajemne rozkazy. Cichutko jest, a dawniej jakby maszynowy karabin strzelał seriami. Od razu zostawał ślad, banalne błędy literowe, jak niezgładzone groby. Przyszły komputery biorą winę na siebie. Ich szczere zeznania z tej najtwardszej płyty pamiętania kto cyfruje, jak? Wedle uznania. No i ponieważ się zbliżamy do końca, ja chcę wam coś takiego, ni to miłego, ni to radosnego, ni smutnego powiedzieć. Słuchajcie, wielu z was jeszcze miało nad łóżkiem, jak byłeś dzieckiem, taki obrazek aniołka, co doprowadził anioła stróża dzieci przez taką cieniutką kładkę. On szedł i te dzieci szły za nim i myśmy wierzyli, że on nas przeprowadzi. No ale potem to było tak, wiersz Kładki Słomki. Taki czas. Nie wierzymy albo się wstydzimy anioła stróża, dzieciństwem zajeżdża, a to woń pieluchowa, nieświeża, na kładce słomce nie trzeba pomocy, ani we dnie, ni w nocy. Nie jesteśmy winni niczego i nikomu nic, bo otworzone drzwi dzieciństwa już na inną stronę przed aniołami twardo zatrzaśnięte. Stąd często skrzydła miewają przycięte. No i cóż, czemu pchały się za nami w światy, gdzie wędrujemy teraz gromadami, potem garstką, tylu zostało za nami, wreszcie sami. Aniele, te światy są śliskie, lodowe w sobie, kuliste, spadziste. Aniele, co przycięty zostałeś przed laty, wyrwij się ku pomocy. Co, nie możesz latać? Skrzydło złamane? To choć podaj rękę. Drogi nasze niejasne, kładki, słomki cienkie.